Hej, witajcie w kolejnym odcinku z MFO3. W dzisiejszym odcinku wykonam quest Władza ponad wszystko i wam z grubsza pokażę, powiem, co trzeba robić. W ogóle, żeby zacząć quest, najpierw trzeba pokonać Serafina 2, a później, jak jesteśmy już w karczmie pod Wielką Stopą, trzeba 3 razy podejść do fanatyków. Ten stolik na lewo. Co tam widzieliście, wcześniej podchodziłem. Potem oczywiście pojawia się animacja u Porfira, podchodzimy do niego i możemy zacząć quest. No tutaj potem na dworze jest Porfir, do niego idziemy, on nam mówi, że zagłada idzie, że coś tam, coś tam. Szczerze nie pamiętam, co tam mówił. Następnie musimy udać się do domu Porfira. On sobie leży w łóżku. I to, co najbardziej lubię w questie, czyli czekanie. Tutaj musimy czekać na następny dzień, czy coś takiego. Przychodzę następnego dnia i dopiero możemy kontynuować quest. I teraz musimy zrobić to, co mówi Porfir. Nic tutaj więcej nie mam do powiedzenia w tym momencie. Najpierw Porfir chyba, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. Każe nam pójść na posterunek do pani szeryf, żeby powiedzieć, że fanatycy planują morderstwo, czy coś takiego. Także idę, mówię, ona nam nie wierzy. I teraz będzie powrót do Porfira. Także wracam do Porfira. Mówimy, czego się dowiedzieliśmy. I z tego, co pamiętam, znowu będzie czekanie. Kolejna doba, znowu przychodzę. Czyli coś najgorsze, to jest w Nordii, strasznie dużo questów z czekaniem. To jest właśnie ten quest, który najbardziej pokazuje, czym jest Nordia. Ogromnym czekaniem na wszystko. Questy, które blokują się tylko dlatego, że trzeba czekać. Teraz, z tego co pamiętam, trzeba podejść, znaleźć wejście do domu fanatyków. Czyli tego tutaj. Tutaj jest przejście naprzeciwko drzwi na dole, bo drzwiami na dole się nie da wejść. Są zamknięte. Teraz, z tego co pamiętam, nie wiem, chyba trzeba odczekać następny dzień. Albo tam wejść, nie wiem, szczerze. No tutaj to, tak jak mówiłem, da się przejść. Ale dom fanatyków jest zamknięty. Tutaj łażę, nie wiadomo jeszcze po co. Przyspieszę to zapewne. Bo w sumie to wystarczyło podejść do tych drzwi, z tego co pamiętam, i wrócić do Porfira.
Także wróciłem do Porfira. I teraz muszę przeszukać dom. Ale to też trzeba poczekać. I dom można przeszukiwać od 18 do chyba 23 czy coś takiego. W tych godzinach można przeszukiwać. I w domu najważniejsze jest znaleźć 4 przedmioty. Dokładnie mówiąc, zdobiony sztylet, tajne plany, zapiski z obserwacji i klucz. Po znalezieniu tych przedmiotów będzie można wyjść. Ja tego nie wiedziałem i to jeszcze trochę połaziłem. Już znalazłem dwa przedmioty, zdobiony sztylet, tajne plany. Teraz jeszcze zapiski z obserwacji. Został mi jeden przedmiot, ale jak robiłem tego questa, to nie wiedziałem, że są tylko 4 przedmioty. Więc później jeszcze przeszukałem cały dom dokładnie. To jeszcze skrzynka jest jakaś. O, jest klucz. Czyli teoretycznie mam wszystko, mógłbym już wychodzić. Ale jeszcze tu połaziłem trochę, zapewne to wytnę. I jak już wyszedłem, to dalej się dzieje akcja. Fanatycy wracają i ja muszę się schować w domu. I w domu są dwie kryjówki, z tego co słyszałem. Ale ja zawsze chowam się w jednej, tej na górze, w tej co tutaj widzicie, że się schowam. Druga gdzieś jest na dole, ale nie do końca jestem pewien. Ja i tak wolę się w tej chować, bo jest bliżej, łatwiej dostępna. Przyszli fanatycy, podsłuchuję ich. Ja nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Teraz nagle teleportuję się do Porfira. On tam nam pewnie tłumaczy, co dalej. I następną rzeczą to się dowiedzieliśmy o jakimś tajnym spotkaniu, na które teraz się moja postać udaje. Tajne spotkanie się odbywa gdzieś na Nordii Wschodzie. A będziemy śledzić właśnie Bibianę, czy jakoś tak. Musimy przejść przez podziemną sannę. Tutaj będziecie mieli całą trasę, jak się tam dostać, to jak będziecie robić ten quest, na pewno sobie poradzicie. Ale sobie myślę, że i tak wszyscy mają już ten quest zrobiony od dawna.
Dotarłem do tajnego spotkania. I szczerze nie wiem, co mam mówić. Cały poradnik mógłbym streścić w 3 minutach, jak ten quest zrobić. I teraz należy wrócić do Porfira, zrelacjonować mu wszystko, co się tu wydarzyło. Jestem w domu Porfira. I teraz, z tego co pamiętam, znowu trzeba czekać 24 godziny. Chociaż nie, najpierw jeszcze jest trochę, można pójść do Bibiany. I tu bardzo ważne, minimalna suma, jaką można jej dać. No jeszcze nie doszedłem, ale zaraz będzie, że minimalnie można dać jej 40 tysięcy. Mniej nie przyjmuje. Więc w sumie najlepiej tyle dać. Ja także tyle daję. A teraz z tego co pamiętam, znowu wracamy do Porfira. A jeszcze jestem w domu Bibiany, to nie będę wybiegał do przodu za daleko. Dostajemy zeznania Bibiany. Kolejny istotny przedmiot do questa. Bo jak nie zdobędziemy tych wszystkich rzeczy, to nagroda będzie mniejsza za quest. Z tego co pamiętam. Chyba nie będzie ekuzorzy czy coś takiego. Ale teraz wracam do domu Porfira. Pewnemu mówię, co zdobyłem. I teraz jestem pewien, że będzie to czekanie przez 24 godziny czy coś takiego. Czyli najfajniejsza rzecz w tym questie i najfajniejsza rzecz w całej Nordii. Całe szczęście w tego filmiku nie będzie, bo sobie powycinałem fajnie. Sam robiłem to też z kilka tygodni. Na jakichś 5 materiałach mam porobiony ten quest. A teraz nie wiem co. A już wiem co. Teraz mam pójść do Śnieżno-Złotych Gór, bo tam coś Porfir ma. I tam znajdziemy jakiegoś gościa z listem, chyba. O, jest tam, czeka. Znaczy Porfir czeka, nie ten gościu. Tu Porfir zrobi śmiesznego pranka i zrzuci na niego coś. O, idzie. Czemu ja tego nie przyspieszam? Tak się zastanawiam. O, rzucę jakiś dynamit czy coś takiego. Śmieszny prank Porfira. A moja postać idzie okraść go z listu, żeby zdobyć wszystko, co możliwe w tym questie.
Szczerze nie wiem już, co mam mówić. Zwykła animacja. Cutscenka. No i teraz czas się udać do Azarat. Ja się przeteleportuję magicznie, bo czemu nie? Zapewne poucinam bardziej niż jest poucinany teraz ten filmik. A i teraz idę do domu Astariusa czy coś takiego. W lewym dolnym rogu. Zapewne widzicie, jaka jest trasa do tego domku. I tutaj przyda nam się ten klucz, żeby się tutaj w ogóle dostać. No właśnie, przydał się ten klucz, żeby się włamać do domu. To też bardzo ciekawe. Jedyne wejście do domu wymaga klucza, którego zapewne ten Astarius nawet nie ma. Do Astarius nam się tłumaczy. Daje jakieś nam zeznania, czy coś takiego. Nie wiem. Jeszcze skrzyneczka, bardzo ważna rzecz. Lodowy hełm, który zapewne sprzedałem Spotlightowi z 2 lata temu już. Chociaż nie, rok temu robiłem te questy. Albo 2 lata. Szczerze już nie pamiętam, ale dawno. Teraz wracam znowu do Porfira. A nie, jeszcze wchodzę do karczmy. To w sumie tak zostawiłem, tak o. Sobie robię osiągnięcie. Robiłem, bo już mam zrobione. Trzeba było zamówić wszystkie rzeczy z gospody tutaj. Także macie jeszcze dodatkowo odbiór jedzenia. Tak o, więc teraz można wracać do Porfira. My też zrobię teleport. Od Porfira też dostajemy kolejne zeznania i można wracać, iść po raz drugi do pani szeryf. Żeby tym razem nam uwierzyła, że planują ją zabić. Bo wcześniej nam nie wierzyła, tylko wysłała sobie jakiegoś tam typa do patrolowania. Zgłaszamy jej, czekamy. Czekamy, dostaje dużo dowodów i idzie złapać. Chwilę później są złapani fanatycy, jest super. I jeszcze nagroda, mogę skończyć gadać byle co. I dostaję laskę zorzy. Spoko nagroda. Zapewne już jej nawet nie mam, tej laski. I jeszcze sporo żetonów. No i to by było chyba na tyle.